Michał, no śmiało powiedzieć, bohater meczu to ty.
No nie przesadzajmy, nie? Nie no, fajnie, jeden punkt bardzo ważny na Lechu. Nie podpalajmy się, idziemy dalej.
Powiedz, jak te kilka sytuacji wybroniłeś, bo to chyba tylko ty wiesz. Szczególnie strzał bodajże Majewskiego z 5 metrów.
No znam Maję, graliśmy razem w Polonii Warszawa, także troszeczkę się zapamiętało. No a taka instynktowna interwencja, no też tam nie wiem, czy nie było przyjęcia ręki, dobre skrócenie kąta. Trafił.
Ten punkt bardzo cieszy, bo wywalczył na piekielnie trudnym terenie, jakim jest Lech Poznań.
Nie no jasne, że tak, no tutaj dużo drużyn przyjedzie i potraci punkty, także nie ma co też narzekać na ten jeden punkt, bo to jest bardzo ważny i może być na wagę złota. No, nie podpalajmy się, my graliśmy pierwszy mecz historyczny w Ekstraklasie. Myślę, że sympatycy Sandecji mogą być zadowoleni na pewno.
W piątek rywal również trudny, choć nieco łatwiejszy, bo Arka Gdynia, która dziś pokonała 2-0 Śląsk Wrocław.
Nie, no nie przesadzajmy, bo tak na papierze może tak, ale Super Puchar wygrali z Legią. Teraz pokonali Śląsk, który był faworytem, napakowany transferami nowymi zawodnikami, także ciężka przeprawa. No.